Jestem w Szczyrku na ulicy Górskiej. Jadę do skrzyżowania z ulicą Beskidzką, czy jak kto woli z drogą wojewódzką dziewięćset czterdzieści dwa. Będę jechał w kierunku Bielska, czyli w lewo. Skrzyżowanie z sygnalizacją świetlną. Jak widzimy, ogólny sygnalizator. Tutaj mamy skrzyżowanie w kształcie, yy, takie w kształcie litery T, a więc przeciwka tutaj nie mamy yy, komu yy, ustępować, ale po skręcie, czy to w jedną, czy w drugą stronę, yy, mogą być chociażby przejścia dla pieszych. Tutaj też jest takie przejście, widać było, że piesi w tym czasie przez przejście przechodzili. Przejeżdżam ja, upewniam się, że w tym momencie światło jest czerwone dla pieszych lub pieszych w ogóle nie ma i jestem na ulicy Beskidzkiej.